Dzień dobry, dzień dobry, witamy się z Wami z naszej łazienki i przyszedł czas na to, żeby zająć się naszym blatem dębowym, który został zabezpieczony olejowoskiem znanej firmy. Niestety nie, u nas się to wcale nie sprawdza. Pamiętacie, jak cztery lata temu, tak mi się wydaje, bo ten czas tak szybko leci, e, może robiliśmy renowację naszego blatu w kuchni i tam też był ten blat potraktowany olejowoskiem tej firmy.
No nawet chyba więcej.
No w ogóle się u nas to nie sprawdzało. Przez rok po prostu ten blat wyglądał strasznie, nie podobało nam się to, plamy były okropne, trzeba było cały czas na niego uważać, e, więc postanowiliśmy go wyszlifować i zalakierować. Bardzo dużo osób nam to odradzało, no bo mogło być tak, że ten lakier się nie przyjmie, będzie się łuszczył. Na szczęście u nas wszystko było w porządku i lakier był po prostu strzałem w dziesiątkę. Od tej pory e, nic z nim nie robiliśmy, wygląda super. Nie musimy na niego tam nie wiadomo jak uważać, e, sprawdza się doskonale. E, mnóstwo jest pytań o to, co my wtedy zastosowaliśmy. Ja dokładnie nie pamiętam, co to był za lakier. Na pewno to był lakier firmy Drewnochron i to był lakier do schodów, podłóg, taki już mocny. Ja wiem, że to może nie za bardzo do kuchni, ale my w kuchni na blacie niczego nie kładziemy. Kładziemy to na jakichś takich deskach do krojenia na przykład. I wtedy też chcieliśmy zrobić to samo tutaj, w łazience, ale chłopaki e, wtedy powiedzieli, że ten <laughs> umywalka jest przyklejona na silikon. Teraz zobaczcie, na co ona jest przyklejona, bo znaleźliśmy dzisiaj fragment filmu, na co oni ją przykleili. Także zapraszam do oglądania. Co dzisiaj robicie?
<laughs> Dzisiaj? A będziemy przyklejać, ale nie na silikon. Choć to wygląda jak silikon, natomiast to jest klej skurwenson, co już sklei, nie rozklei. Żadna siła.
No i jak widzicie, nie mogliśmy go oderwać, nie mogliśmy nic z nim zrobić, z tą umywalką i ciężko było nam tu wyszlifować, żeby ten lakier w całości wylakierować, więc on był znowu potraktowany trochę olejem, no ale zobaczcie, jak on wygląda. Tu są ślady, bo ktoś coś postawił. E, tutaj też są ślady, bo ktoś coś postawił. Tutaj są ślady, bo pewnie od szczoteczki do zębów. E, tutaj również...
Tu są jakieś plamy. Najgorzej jest tu chyba.
Tak, no bo wiecie, jak myje się buzię albo myje się ręce, to się niesamowicie chlapie. Ta umywalka jest mała. Naprawdę jest mała, jest niewygodna. Ona też chyba dwa lata temu, jak nagrywałam odcinek, jak się, co, co się sprawdza u nas w łazience, a co się nie sprawdza, to z tego co pamiętam, to mówiłam, że ta umywalka jest do wymiany. No i kupiłam sobie nową umywalkę i będziemy ją dzisiaj wymieniać, o ile da się <laughs> oderwać tą umywalkę od blatu.
Tak więc jak widzieliście na poprzednim urywku, dwóch brodatych talibów przykleiło umywalkę i to na klej. I teraz jak sobie odwrócić ten proces, zwłaszcza jeśli nie chcemy uszkodzić tej umywalki, bo może ona się gdzieś przyda, pewnie się nie przyda, ale generalnie żebyśmy to jakoś po ludzku zrobili. I tutaj z pomocą przychodzi pan Krzysztof Remont z kanału Remont for You i polecił, żebyśmy zakupili taką właśnie strunę gitarową, czyli to jest najcieńsza, praktycznie najcieńsza możliwa struna gitarowa E jeden. Znaczy jeden S T to chyba jest jedna sztuka, ale to jest struna z typu E.
A jeden, tak.
I teraz zobaczcie, to wygląda w ten sposób, czyli to jest naprawdę praktycznie najcieńsza struna, jest jeszcze jakaś cieńsza, ale już bez przesady. I teraz bierzemy sobie tą strunę gitarową i będziemy używać jej jako piłki do kleju. Czy się uda? Zobaczymy. I teraz przy użyciu rękawiczek, żeby nie pokaleczyć palcy, używamy naszej struny jak piły. Wchodzi.
Wchodzi?
Aż kurwa już nie wchodzi. Więc moi drodzy, pomysł był dobry, tylko struna nie dała rady. Niestety, ale ta struna już nie zagra na żadnej gitarze.
Zamiast pomyśleć i wziąć dwie.
<laughs> No w sumie masz rację, ale to miało być takie ten, ale ona już się trochę uwolniła. Wezmę, odkręcę klik-klaka i może to nie będzie trzymać. Przy okazji pokażę wam, jak wygląda nasz odpływ. Podejście <laughs> numer dwa. Już ratuję się tym, co mogę. Drut wiązałkowy. Nie wiem, czy to będzie dobre rozwiązanie i czy to wejdzie, bo to jest strasznie grube. Ale oj, chyba nie wejdzie.
Weszło.
Tak?
No.
No tak, ale wiesz, nie chcę się kurde kręcić.
A, nie chcę się przesunąć.
Ale z jednej strony już trochę weszło. Nie chcę poharatać tego zlewu za bardzo. Generalnie chodźcie, zobaczcie tutaj od spodu, zobaczcie, jaki tu jest odpływ i dlaczego my w ogóle żeśmy to przykleili. Nie wiem, czy to widać, ale dziurę żeśmy wtedy wyharatali to srogą. Zresztą ten klik-klak ledwo tutaj wszedł i nie było go czym tutaj zakręcić takim pierścieniem, żeby ta umywalka się nie ruszała. No dlatego ancymony postanowiły to <laughs> przykleić, a że miały wtedy sklej, no to użyły kleju, nie? No a dzisiaj trzeba będzie to po prostu... No, zobaczymy.
Chyba że znowu po prostu zrezygnuję z pomysłu wymiany i tak zostanie.
Nie, już. Już ci tą, tą wezmę i zrobię, nie? Umywalkę. Dobra, tu już troszeczkę weszło. No i no to kurde, to szkoda, że to może to zwiążę?
Co za gówno ten leśniak polecił. Nie słuchajcie go.
Ostre narzędzia poszły w ruch.
Eee, wiecie, szukałem brzeszczota, żeby może to jakąś piłką brzeszczotową uciąć. Kurde, w sumie trzeba było kupić w sklepie. Nie mam, mam. Adam, wybaczysz. Pamiętacie? To jest paca do rozkładania kleju do L V T. Ma to ząbki dosyć cienkie. Może tym to jakoś wejdzie. Tylko że to też jest takie, kurde, grubawe. Już teraz, już mam gdzieś ten blat, jak on się tu porysuje, wiecie, umywalka nowa jest kwadratowa, to, to powinno przykryć, nie? No. Ale zobaczymy. Może brzeszczot znajdę później.
<laughs> Ale powiem wam tak, klej godny polecenia.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Już nawet piła do drewna.
Tylko żebyś nie fiknął do tyłu.
Nie, właśnie. Zły obuw. Albo ja, albo ona.
Jezu, ja już żałuję, że ja wymyśliłam remont.
Och.
Teodor, przydałbyś się nam.
Ech, kurwa, no. Jak tak można? No nie idzie. Myślałem, że ją, wiecie, odkręcę, nie?
O, coś chrupie.
No chrupie właśnie. No człowieku.
A jakby młotkiem je powbić tam pod spód, żeby poleciał ten klej?
No zaraz właśnie też tak już pomyślałem, żeby może to siłą młotkiem powbijać. Widzisz? Znalazłem pilot od Peszla, zobaczymy, trochę cieńszy, może, może się uda.
Grubszy.
Może trochę cieńszy niż tam, niż ta wiązałka. A kurwa, coś, coś, coś idzie.
Czuję, jak dziad się wycina. Dobrze, że ja jestem takim chomikiem i jest wszystko szkoda wyrzucić. Na górze miałem jeszcze drut speciala. To go sobie podwiesiłem pod wiązarę. <laughs> Nie wiem po co, ale widać było, że wiedziałem, że będzie mi potrzebny kiedyś.
Two hours later.
Idzie, kurde.
Nie bluźnij. No jednak ten majster to ma łeb, co?
Jak sklep. W środku puste półki.
O! O nie.
Co za dziad to przykleił.
Jakie włosy tam były.
Tak więc jak chcecie wpadać na podobne pomysły, to nie y, struna od fortepianu czy coś tam, tylko szpachelka i pobijak. Wiecie, chyba ze dwie godziny się z tym męczyliśmy.
No. A wszystkim próbowaliśmy.
Patrz, patrz, patrz.
Wszystko było w użyciu. Tutaj, tutaj, to. Ale w końcu poszło.
Poszło. Nigdy więcej.
<laughs> Ja myślałam, że to będzie najszybsza robota w tym wszystkim. A wychodzi na to, że dopiero się zaczyna.
Ogólnie myśleliśmy, że to będzie taki... Ja myślałem, że to będzie sztywny taki klej, ale zobaczcie, to jest jak guma, jak silikon, ale trzymało strasznie. Oderwiemy teraz pozostałości, to już widzicie, nożykiem tak naprawdę odchodzi i będziemy przechodzili do szlifowania. Czym będziemy szlifować? Wyszlifujemy to sobie za pomocą naszej mirki i mamy tutaj papiery akurat ścierne. Gradacja czterdzieści, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto osiemdziesiąt, dwieście czterdzieści. Sądzę, że od osiemdziesiątki pierwszą warstwę, kończywszy na dwustu czterdziestu powinno dać radę. Tak więc ja demontuję tą baterię, Dziubek zakłada to na szlifierkę i jedziemy.
Ale jeszcze chciałam powiedzieć, zobaczcie, <laughs> jakie to były próby wyrwania tego, tej umywalki.
To i tak, i tak najgorzej nie jest.
Ja, ja wiem, że to nie będzie tego widać, ale zobaczcie, jakie tutaj było, było rzeźbienie.
No i nasz blat, zobaczcie, że jest pięknie przez szefową wyszlifowany. osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, dwieście czterdzieści. Generalnie najbrzydsze miejsca, te, które poharatałem ja. Na szczęście zasłoni nasza umywalka.
Tu tak nie do końca jest wyszlifowane.
Tego nie będzie widać za umywalką. Nie ma problemu. Natomiast umywalka sama w sobie, oprócz tego, że jest nablatowa, to ten gąsiorek, który schodzi do podłączenia e, odpływu, jest wypukły. I generalnie nie ma problemu, bo możemy sobie powiększyć to. Ale on ma jeszcze tutaj taką odlewkę, w ogóle beznadziejną. Będę musiał to jakoś podciąć e, wyżynarką. Natomiast poszerzymy sobie teraz ten otwór, bo mam akurat taką otwornicę w domu, która mniej więcej będzie pasować. Tylko teraz pokażę Wam tip, co zrobić, żeby powiększyć sobie otwór już wcześniej wykręconym otworze. No bo jak widzicie, mamy otwór, jakbyśmy wzięli większą średnicę otwornicy, zaczynając wiercić, ona będzie nam tutaj latać, bo nie mamy prowadzenia. Jakbyśmy mieli kawałek brakujący, no to byśmy go włożyli i byśmy mieli po problemie, no ale to było, już nawet nie pamiętam ile lat temu. Dlatego, jeśli macie tak zwane otwornice nakręcane, znajdujecie sobie otwornicę, która będzie pasowała wielkościowo pod wasz otwór, to jest ta.
O!
O, proszę, taka. I bierzemy sobie tą otwornicę, jeśli są one nakręcane i gwintu wam starczy, to sobie nakręcamy otwornicę na otwornicę i teraz będziemy sobie wiercić. I tak to będzie się prezentowało. A tak to wygląda <laughs> teraz. Ogólnie musieliśmy wyciąć taki klucz, bo mówiłem, że właśnie tu jest coś takiego, ale otwornica, którą żeśmy piękne kółko zrobili, okazała się za mała. Tu jest w ogóle jeszcze taki wzornik, szablon, żeby sobie to przyłożyć. I zobaczcie według tego wzornika, jaką oni tutaj jopę każą wam wyciąć.
No bez sensu, moim zdaniem to jest za bardzo osłabianie blatu, tak więc my wycięliśmy sobie taki, taką dziurkę od klucza. Może nie wygląda to efektownie, ale na pewno będzie działać. Tak więc teraz możemy
O, i odtuścić.
zalakierować i odpuścić.
No.
Teodor? Teodor?
Zobaczcie, mała zmiana, dwa dni roboty, ale jest o wiele, wiele bardziej funkcjonalnie. Umywalka jest teraz duża. Może nie jest jakaś dużo, dużo większa niż tamta, ale bardziej praktyczna, jest głęboka, ma tu więcej miejsca, żeby się chlapało, więc mam nadzieję, że teraz już nie będzie z tym problemu. Poza tym nawet jakby się nachlapało, to już nie będzie tak źle, ponieważ został blat zalakierowany.
No pokaż, jak teraz blat wygląda.
No jest ładny, przepiękny.
Nie, nie widać tych przebarwień.
Nie, nie widać. Jest, w ogóle zostało od razu silikony wymienione, żeby był, tutaj jest chyba ciemniejsze po prostu drewno, bo my tu szlifowaliśmy, ale zobaczcie, że ten kawałek,
No, mo mogło tu coś być. W kamerze bardziej to widać niż na, na tym.
tak? A, to może od ręcznika, ale to nam nie przeszkadza.
A, tu był ręcznik pewnie.
No teraz jest naprawdę bardziej funkcjonalnie. Mówię, nie, nie jest duża zmiana, pewnie dla Was, może nawet niektórzy nie zauważą, że się coś zmieniło, ale dla nas jest to ogromna zmiana, ogromny jakby krok do przodu. I właśnie tak jak mówiłam, silikony też wymieniliśmy, w międzyczasie też wymieniamy przy tam prysznicu, gdzieś przy ścianach, ale tego już nie będziemy Wam pokazywać, zobaczycie w szorcie, na którego Was zapraszam, ale to później, później. No, a teraz my kończymy.
Wiesz dlaczego to jest ogromna zmiana?
No.
Bo teraz będę mógł myć nogi. <laughs> W umywalce.
<laughs> No, także widzicie, no to jest ogromna zmiana dla Łukaszka, dla mnie też w sumie, bo jak ja myję twarz albo no po prostu korzystam z tego, miskę Teodora tutaj myjemy i ją napełniamy. Jest nam o wiele, wiele wygodniej w tym momencie niż było wcześniej. Tamta umywalka Out. Już nigdy takich umywalek nie będziemy brali, jakieś fikuśne, nie wiem, wzory, <laughs> jakieś fikuśne formy. Takie są najfajniejsze, najprostsze do funkcjonowania. No, także ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę. E, widzimy się w kolejnych odcinkach. Jeszcze kilka takich małych remoncików wymyśliłam, więc <laughs> będzie co oglądać.